Siemacie ludzie, z tej strony Jo_eL i EwE. I witamy was w kolejnym odcinku oldschoolowego grania Super Mario Bros. X. I bez większej gadki szmatki zaczynamy dalej. Ale lipa, że jesteśmy mali. Uważaj. Ło, ale niespodzianka. Żebyś czasem nie zginęła.
A, pa, jakich załatwiłam.
No. Skąd ty to masz?
Nie wiem, nie wiem.
Ej, ja też chcę takie coś. Ty teraz coś tu jest pod puchą.
Powiedzieli.
No, dobrze. Wiedziałem, że to jest jakaś podpucha.
No chodź tu, bo nawet nie widzę, gdzie mam skakać.
No.
Idziesz tak daleko ode mnie.
To ja uważam, bo po ostatnim to nie wiem. No i co? I przeszliśmy dalej. No i co tu ciekawego mają? Nic nie ma ukrytego? Ale Lipton. Mogliby coś dać. No, ukryte.
Uwaga!
Mają. Jakiś taki niski. Ty, co to jest za głupota?
No, nie ma nic z tych.
Taka podpucha. Uważaj!
O, weź se sejfa.
Ło! Uwaga, ja tam podskoczę na ten, na małysza. Na stocha teraz jest. Ło! Przyszedłem.
Ale bez sensu.
Ale bez sens. To jest koniec?
Jakieś dziwne.
Czy na pewno przeszliśmy? Ty, przeszliśmy to!
Ale głupie.
Jeszcze ta muzyczka w tle. Nie wiem, co jest grane z tym dźwiękiem, bo raz go nie ma, raz jest. Dobra. Idziemy dalej.
No, ale to będą pewnie ryby.
No, to trzeba uważać. A wiesz, że tam jeszcze rurkę mamy do sprawdzenia? Bo po ostatnim odcinku mieliśmy rurkę, której nie wybraliśmy.
Nie pamiętam. Gdzie idziemy, do góry?
No góry nic nie ma.
Do góry się nie da.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie. No nie, co to jest?
Jakiś bombelando.
Ja cię ty. Katastrofa. Trzeba chyba uważać na tych tam.
No chyba tak.
Wow.
Wow!
Ale ty możesz ich zabić tym swoim młotkiem. Dobra, skaczę, uwaga.
O, liska chcesz?
Biorę liska. Będę chociaż duży. Uuu.
Dobra, co teraz? Gdzie teraz?
Będę upadał powolutku. Sprawdzam teren. Czysto. Możesz iść.
No to chodź.
A tam nie sprawdziliśmy, co tam było. Dobra, okej, rozumiem. To biegniemy sobie tutaj. Bierz ich, bierz, bierz. Dziabaj, dziabaj. Patrz, ogonka czasnakam. Pyk, pyk, pyk.
O, grzybek.
Ja biorę grzyba. Ja biorę grzyba.
Nie, za późno. To pierwszy ten lepszy.
No dobra, niech ci będzie. Wybaczam tobie. Uważaj. Uważaj, bo on cię goni. Przeskakuj. No nie, zginiemy. Ja tu zginę. Nie zostawiaj mnie tak na ostatnią chwilę, ty.
Trzeba sobie radzić.
No, dobrze, dobrze, zabijaj ich, zabijaj. A ja sobie tu popstrykam.
Chodź, chodź.
Ała. Uhu, na tyłku sobie zjadę. Ło! Dobra, czekaj na mnie. Czekaj, bo ty tak zapierdzielasz.
O, tam jest kwiatek. Idziesz po niego?
Ciekawe, jak ja mam tam dojść teraz.
Dobra, spadamy.
Dobra, wchodzimy z powrotem. Uuu! Co to za trup? Hello!
Idę tu.
Ej, czekaj na mnie.
Czy tam idziemy? Tam?
Tak.
Czy tu?
Nie wiem, tu już jak poszłaś, to idziemy tu.
No dobra, a tam pewnie coś było.
Ty wybrałaś, jak...
Ja idę tam, bo tam coś pewnie było.
Nie! No. Co ty mnie odganiasz? Odejdź.
Idź. Mówiłam, że tam coś jest?
Ej, ja to biorę!
Za późno.
Wow.
A ja idę pieszo teraz. Przepuść mnie.
Tak, jak mam cię przepuścić z tym u góry? No, dzięki, wielkie dzięki.
<gasps> Ojej.
Wiedziałem, że tak będzie.
Dać ci grzybka?
Nie, dziękuję, wiesz, posiedzę, będę mały.
Idziesz?
Stać z tyłu. Jeszcze uważałem, a ta specjalnie, nie. Jeszcze mnie...
To trzeba było bardziej uważać.
O, masz, popycham cię, o. Strzelaj tam lepiej. O, i tak mnie bronisz, tak mnie bronisz. Małego bezbronnego. Uhu. Ja chcę zjechać trochę mocniej.
No chodź, chodź.
Uhu. Ale dziadostwo, nawet nie chcę ten. Uhu. Ja sobie pozjeżdżam. Mogę? Pewnie, że mogę. Kto mi zabroni?
Patrz, ja mam latanie z tym.
Ej, ale bez sens, ty, a ja nic nie mam. Dzięki, wiesz. Wisisz mi latanie, nie?
O, masz tutaj, chodź.
No, jak ja tam wskoczę?
Masz tutaj o przyjeżdża. O, o.
Ta, myślisz, że ja na niego wskoczę?
No. Ale uważaj.
Uuu, ty, jadę. Uhu.
Widzisz? Masz.
Ty, ale tamten był lisek, a to jest jakiś shop pracz, ty.
Ciesz się. <laughs> Dobra, jadę na dół. Musisz być okej?
Teraz jak jakiś shop pracz wyglądał.
O, o, zginę? Nie.
Ja wolę liska, no, liska, dobrze mówię.
Chodź tu, szopie.
Wyglądam jak jakaś maskotka z taniego hipermarketu, ty.
Z chińskiego.
Ale za to jakiego nochala mam z tego, nie? Ty, patrz, chowam się nad pod tym.
Idziesz?
No, zjeżdżam sobie, widzisz? O, zatrzymałem się.
No chodź, no.
Siedzę, odpoczywam.
Oho.
<laughs> Nogi mnie bolą. Odpocząłem sobie. Dobra. Strzelaj, strzelaj. Bo nic ciekawego się na razie tu nie dzieje.
O, safe. Up.
Dobra, idzie teraz.
Dalej.
A czemu tu? Tam u góry coś było. Uważaj! Uważaj, to nas zabije. Dobra.
O, masz tutaj.
O, co to jest?
Będzie strzelało.
To ja to biorę. Ja to biorę i biorę grzyba. Ło! Ja mam lepszą pukawę.
Idziemy dalej.
Ja mam pukawę, a ty masz jakieś takie...
Ale moje też zrobiło. Fajnie.
Ale ja mam za to pukawę. Kolorową, mrygającą jak tęcza.
Ale ja mogę latać, a ty nie. Uuu.
Ja też mogę.
Widzisz?
Ale moja pukawa częściej strzela niż twoje. A nie, ale gówno, moje mniej strzela, ty.
Aha.
Ale bez sens. A taka pukawa, ty. Ty, tu można polecieć.
Ty, a da się przeleciać?
Da się. Lecę. Nie da się.
Ale jakoś się tak wysoko nie mogę. Dlaczego? Nie rozumiem.
Nie da się.
Dobra, to come on.
Dobra. O, dobre, to było dobre. To ci akurat wyszło.
No widzisz?
No jednak potrafisz. Ty, ale moje jest jakieś kijowe, ty.
No moje bardziej zabija niż twoje. Tam u góry coś jest?
Nie wiem. Pewnie coś jest, tylko... Wolki!
Uwaga.
Wow! Uważaj! Jo, gościu mnie atakuje.
Uważam.
Ty, nie chciałem twojej skorupy. Dobra, zabiłem dziada. Ty, ale dobrze na tym skaczesz.
No.
Ja tak nie skaczę na swoim. Uuu. Ło, ale by cię ciapnął.
Jo.
Spadłby ci na głowę. No ładnie, no ładnie.
O!
Jak ty strzelasz? Jak strzelasz?
O!
Tik. Dobra, pokawa była dobra, ale trzeba kończyć.
Zobacz, czy tam coś jest. Nie ma.
Uważaj, bo ryba może wyskoczyć. Gdzie zje? Jest jakiś czupak. Pik! Ty, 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 ty.
I spadłam na dół.
O, nawet melodyjka się końcowa pojawiła.
No.
Ja nie wiem, co raz się pojawia, raz nie. Teraz muzyczka leci. To jest sak.
Gdzie?
Super.
Tu.
Nie wiem co to.
Tu, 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 tu.
Nie wiem o co kaman.
Come on. O, o. Uważaj na te ludki. Idę do góry.
Ja idę tam, bo tam coś jest.
Ale czekaj, ja wezmę grzyba.
To ja nie biorę. Jak ty jesteś taka desperatka, to okej. Dawaj go, dziabnij go od razu z niego. Nie. Czemu go naprowadzasz na pewną śmierć? Ło, co to jest?
O! Ej, zobacz, co tam jest.
A ja też chcę takie coś. Wow, ty!
A czekaj, co tu? Nie wiem, nie sprawdzam.
Zawszasz go. Ciekawe, czy można go do kieszeni schować. Ale ja lepiej wyglądam, <laughs> jak go trzymam, ty.
<laughs> No, wielki.
Ja z nim chodzę, to co...
No i też.
U ciebie to jakoś lepiej wygląda, ty. Ale bez sens. No i co ty zrobiła?
O! Idę, wracam się po niego.
Ty, bo tu latają te.
Wrócić się?
Nie wiem, to wraca, ja poczekam.
Jak tam nie będzie?
Odpocznę. Tylko tak trochę niewygodnie mi trzymać, teraz pada.
Teraz pytanie. A, jest!
Ostatni. Już teraz jak go stracisz, to już game over.
Gdzie kaplica?
Game over.
No, kom, kom.
No.
<gasps> Ło! Uwaga.
Ja strzelam. A nie, to się...
Ja wezmę grzyba. Aj! Ja wezmę grzyba. Daj, wzięła. Ratowałem cię.
A tu coś jest, pewnie też ten, ale nie sprawdziłem.
Może być strzelający. Wow, wow. Wow, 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 wow.
<laughs>
Uwaga! Jo. Dobra, ja to pilnuję, żeby ten.
Padam stąd.
Żeby nie strzelało. Uważaj! Bunciu.
Idziesz?
Idę, biegnę. Że widzisz, że się staram nie zginąć jeszcze. Ale!
O!
No ja tu się staram. A! Super, dzięki. Zostałem oficjalnie wyśmiany.
<laughs> Tak się starałeś.
Dobra, weź skocz szybciej, dawaj tu. I mi podasz go.
Gdzie? Jak ja ci go mam podać?
<laughs> Nie wiem, ale weź...
Nie da rady. No chodź, nie da rady to podać tobie.
Na główkę byś mi skoczyła i byś tam weszła.
A ja? A jakbym sobie wzięła?
Dzięki.
Jacek, no co ty?
Dzięki. Dzięki. Jak zwykle.
Wskrzeszaj się, bo siara.
Nie, nie wskrzeszam się. Bo znowu wskrzeszę się i zginę.
No i co się wskrzesiłeś?
No, wskrzesiłem się w odpowiednim miejscu, nie tak jak ostatnio. Nauczyłem się trochę, widzisz?
I chodź, bo siara i tak nie przejdziemy tego.
O, jaki wielki ty, ja go nie widziałem. Jo! Nie no, przejdziemy. Za 15 razem.
No chodź, no. Bum.
Teraz się postaraj.
Kuźwa więcej.
<laughs> Co to było? Co to było?
Ej, nie mogę.
Dobra, powiedzmy, że nie widziałem tego. Jo! Prawie bym nie wziął, o.
Coś tam nie wychodzi ta plansza.
No, teraz jestem kozak.
Czekaj.
To czekaj.
Idę. Na.
No, poczekała, nie? Aż będzie ten moment, a... Wow, prawie nie wskoczyłem.
Czekam.
Uciekaj. Uważaj, bo ten strzela. Uważaj, kolejny strzelający. No nie, co to jest? Ja mam tam biec. Dobra, wyczyściłaś?
No już zrobiłam, chodź.
<gasps>
Uwaga, uwaga.
Jocie, normalnie, jakie... Killerów dwóch.
Uwaga. O, o. A.
A, ty, to co chwilę jest. A ty, jak oni w ogóle tam pod tą ziemią sobie siedzą?
Kurde.
No nie.
Kulka mnie zabiła.
No nie. Tu jakiś strzelający musiał gdzieś być.
Ale już go nie ma, bo go zabiłam. Wolę, ci bombka wybuchnie.
Nie wskrzeszasz się?
No dobra.
Weź się lepiej wskrześ, bo normalnie ta plansza jest tak głupia i trudna, że...
Czekaj! Co tu się rzuca grzyba?
To jest mój grzyb, nie twój.
Aha.
<laughs> Dobra. Ty chciałeś mojego grzyba, to ci mogę dać. Nie ma problemu.
Dobra, idź, już nie chcę.
Ale to było dobre.
Idź, zabijaj ich.
Teraz to zabijaj. Ło!
O, idę po grzyba.
Ty uważaj. Tu zaraz będą strzelać.
Na co?
No.
O.
Mogłaś nie panikować, mogłaś zejść na dół, bym się skrzesił, nie?
Dlaczego niby?
No i teraz znowu musimy od początku grać.
Idziemy znowu.
Nie, wiesz co, cofamy się, to zapomnijmy o tej planszy. Cofnij się do tamtej rurki, co wybieraliśmy.
A co tam będzie?
Nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Ale siara.
Uhu.
Amatorzy.
Uhu. Nie, bo tyle życia straciliśmy, że...
No i gdzie ty chcesz iść?
Na tamtą rurkę.
Którą?
No, na lewo.
To?
No. Wiesz, gdzie to prowadzi?
Nie.
Ja też nie. Uhu. O, widzisz?
Uuu.
Mówiłem, że coś ominęliśmy?
Chodź.
I to dużo ominęliśmy.
Mhm. O. A. Jakieś warzywka.
Uhu. Na dynkę sobie wziąłem. Przyjmij to na dynkę. No.
O, co to jest? Patrz, czasownik.
A to chyba zatrzymuje czas, wiesz?
O, ześlizgnęłam się. Zatrzymam czas.
No, super.
To ho. Ale faza. No i co? <gasps> O, grzybek. No chodź tu! To nie, poleciałam z grzybem!
Dobre to było. To jest kolejna amatorka.
Uciekaj stamtąd!
No.
A, idź w bezpieczne miejsce.
Ty już wiem, po co było ten. Po co było ten czasomilacz.
Co? Uważaj!
O! Co to było?
Dobra, wskrzeszę się. No, czekaj.
Ale farciarz ze mnie roku, nie?
Grzyba masz.
Ta, mam? O, faktycznie mam.
Nie chcesz wziąć?
Biorę, uwaga.
Chciałam ci zaprosić.
Nie, jak się zrzuca grzyba?
Ja się go boję.
<gasps> No to czekaj, ja go ten.
A nie ma go. Nie. <laughs>
Uwaga, podskakuję. Chockie klocki.
O, o. O, o. Uciekam.
No nie, jak on wybuchł? Aha, bo on może wybuchać na ten. Tam coś jest. Ło! Możesz ich mrozić teraz. Dawaj, dziadu.
O. Masz.
No, na dynkę. Wiesz, trochę to niekulturalne strzelać taką w miniaturowego człowieczka.
O, dobre, dobre to było. Ty patrz, gościu z rakietą.
Come on. Ma.
To jest pierwsza misja na...
Masz grzybka.
Ty, a czekaj, tam u góry coś jest.
Chodź tam do góry, no. Ja idę tam.
Nie doskoczysz.
Chodź, ja tu doskoczę, a na z twojej głowy. No da.
Ha.
No ej, to nie jest fair, ja tam nie doskoczę, ja mam mniejszy skok niż ty.
Co? Masz za duży brzuch.
Dawaj.
O! A to było tutaj!
<laughs>
Działać, to tak się robi. Ty, a co było w tym domku?
Zapałem. Nie wiem.
To ja idę sprawdzić domek.
To ja też.
Nie, bo jak...
Nie no, tak.
A jak nie wyjdę?
O, save, widzisz?
Ja nie mogę już się cofnąć. Nie mogę się cofnąć.
No dobra, weź save'a.
Nie! Dobra, biorę. A ty weź zobacz, co tam jest jeszcze.
I znowu podwójna plansza. Ciężko tak się planszuje.
Ty jesteś koło mnie zaraz. Normalnie ten sam świat.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam teraz skoczyć.
Pod spód.
Ty, jakiś kluczyk jest potrzebny.
Uuu. Pewnie kluczyk jest tu.
Nie ma.
Nie ma?
Mam kwiatka. Gdzie jest kluczyk? Może ty gdzieś masz?
Ja mam kluczyk. A po co byłby tu kluczyk, jak ja nie mogę wrócić?
Gdzieś tam szukaj. To gdzie jest kluczyk? Nie ma nigdzie.
Musi gdzieś być. Ten gościu z rakietą musi mieć. Dawaj, dawaj kluczyk, dziadu.
Czekaj, trzeba się cofnąć najwidoczniej.
No coś tutaj jest na rzeczy. Bo po coś to by chyba niepotrzebnie by tego nie robili, nie?
No chyba nie.
Może w którejś rurce było. Dobra, dawaj, wracaj, bo to szkoda, szkoda strzelania. Musimy pamiętać, że tutaj było ten... No, mówiłem, że szkoda strzelania?
O, o! Ale mam jeszcze jedno. Dobra.
O!
Poczekaj, możesz stać? Czy nie ruszać?
Mogę. Uważaj! Jo! Prawie ci na dynię spadło. Uważaj, bombki. No nie, ja nie lubię ich.
Ja tam nie idę.
To jest głupota. Którędy tu się idzie? Tędy? Aha, ja mam iść na dół.
No lepiej tak.
Ale się wtopiłem. <gasps> Ty, ja przeskoczyłem chmurę!
No co ty? Dobra, skaczę.
Mam się wskrzesić? Czy dojdziesz do końca sama?
Chcesz? O, zaraz będzie koniec, więc dojdę.
Dobra, to się nie wskrzesza. A po co ja tam na planszy?
I?
Uhu! Kolejna plansza za nami. Dobrze jesteśmy, tak, dalej, dalej.
Jeszcze jedna?
O, coś czuję, że to będzie chyba ten.
Co? Wodne?
Wodny.
No, a ja tego nie lubię.
O, ale jestem tak mały, że wejdę do tej rurki.
Wątpię.
<gasps> Jocie, ty, ta ryba chciała mnie zjeść. Ja nie jestem robakiem, hello.
O, masz tu.
Hello.
Masz kwiatka.
No biorę, widzę go.
Specjalnie dla ciebie ode mnie.
Ale to jest ciekawe. Ty, patrz, możemy zrobić cheata.
Co?
Możemy pocheatować i przebić się na drugą stronę. O!
To może lepiej nie?
Lepiej może nie. No nie!
Lepiej się skup.
Głupia ryba.
O.
Ale te małe rurki powinny mnie wciągnąć chyba teraz, nie?
Sprawdzasz rurki?
Ta, ale te małe chyba nie działają, co? Jednak ktoś się zabezpieczył, żeby takich cheaterów jak my nie było. Tylko nie bierz tego grzyba przypadkiem, nie?
Czemu?
Bo jest jakiś podejrzany. Dzięki.
Ja. O. Widziałeś?
Prawie zcheatowałaś planszę znowu.
Prawie się przebiłam.
Ty, teraz to będzie dopiero.
O, nie da się tak szybko tam przepłynąć. Jak szybko tak przepłynąć tam? Kurczę.
Ale teraz nakłatwałem.
Wszystko przez ciebie.
A teraz w ogóle się nakomplikowało. O, już jednego masz mniej.
No nie. <laughs> Widziałeś?
Wow. Nie, ja nie umiem pływać.
No nie umiesz niestety.
No nie umiem. Pesek.
Peszek.
Pesek, pieszek. Dobra. Ale chociaż dzięki temu ominie mnie te nudne pływanie. <laughs> Bo to trochę takie wolne jest.
No, denerwujące te pływanie jest.
Nie nadaje się, nie nadaje się.
Ach.
Ale już cię mogę pocieszyć. Tam zaraz rurka będzie, żebyś tylko ten.
No to lepiej nie pocieszaj, bo jeszcze nie ukończę tego.
Ukończysz, ukończysz.
A jak nie?
Ty patrz, grzybka masz. <laughs>
Gdzie?
No tam, patrz.
No ty. Ale jest śmieszne.
<laughs> Dobrze dajesz, dajesz. Dziaba ich. Kolejny, uważaj. Ale to coś tak fajne, że oni od razu wypływają do góry, nie?
Do tej rury się zmieszczę? Nie, za gruby jestem.
Jakbyś bohaterem swoim. O nie, tu już uważaj.
O, żeż ty, kurczę.
Ciekawe jak te pieniążki złapać.
Tak o.
Ale jest pocieszenie, bo jest safe. Wow. To ci wyszło.
Ty nie mów, że musisz tam do góry płynąć, nie?
Chyba tak.
No to współczucia.
O.
Coraz więcej ich się robi. Musisz wyczuć moment. Ło, dobrze! Dobrze! Dajesz, dajesz!
Żeż ty, gdzie mam iść?
To chyba tam po lewej jest ta rurka. Tylko nie zgiń teraz.
A, prawie. Zginęłam. O, masakra.
Ło, powiedzmy, że chyba jest koniec.
Oby. Nie lubię pływać.
Tylko żeby cię coś tu... Jest! Przeszłaś! Dobra. Pięknie. Dobra. To myślę, że w tym momencie zakończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku oldschoolowego grania Super Mario Bros. X. Oczywiście jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Możecie też strzelić suba i wszelkie komentarze bardzo mile widziane, bo to naprawdę motywuje. Także tym nara, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Cześć!